Proszę Państwa, jeszcze jedna rzecz. Obóz koncentracyjny w Warszał. Nigdy z Was o tym nie słyszał. To ja Wam wyjaśniam. Niemcy w 1942 roku uruchomili obóz koncentracyjny w Warszawie, w rejonie Dworca Zachodniego i Dworca Centralnego. I proszę Państwa, tam zamordowano do 1945 roku około 200 tysięcy Polaków. 200 tysięcy Polaków. Dowcip polega jednak na tym, moi drodzy, kochani Polacy, że ten obóz jeszcze istniał za PRL-u. Tam ubierano polskich akowców w mundury SS-manów i wehrmachtowców po to, żeby Polakom w Warszawie pokazać, że to Niemcy, a to byli Polacy. Tam umarło 50 tysięcy patriotów polskich. No więc te Millery, te Borowskie i te wszystkie inne frajery z SLD są obciążeni tą zbrodnią, tą zbrodnią. 2 milionami Polaków, którzy przeszli przez więzienia ubowskie. 300 tysięcy wywieziono na Syberię. 300 tysięcy po 1945 roku. Kto ujawnił te zbrodnie? A odpowiedź jest jeszcze jedna. Czy my, Polacy, zrezygnowaliśmy z połowy polskich kresów? Nigdy. Nigdy. Proszę Państwa, jest to temat złożony, który przygotowuję.
Masz pełną baterię.
I wyjaśniam Wam, że ta sprawa jest zbrodnią aliancką. I ci rzekomi nasi przyjaciele gotują nam nową Golgotę, tak zwaną Unię wściekłych krów i psów.